Dzień dobry. Dzisiaj mija 15. rocznica tragedii, jaka spotkała nasz naród, czyli <clears throat> 15. rocznica katastrofy lotniczej w Smoleńsku. W katastrofie tej zginęło 98 Polek i Polaków, w tym para prezydencka Lech i Maria Kaczyńscy. 3 miesiące temu wystąpiłem z wnioskiem do prezydenta miasta o nadanie nazwy temu skwerowi, właśnie nadania nazwy Lecha i Marii Kaczyńskich, prezydenta RP z małżonką. Niestety mój wniosek został skierowany na Komisję Statutową i Nazewnictwa i tam w głosowaniu przy remisie 2 do 2, dwóch radnych było przeciwko, to pan radny Kaczmarek i pan radny Oliwkowski. Głosem przewodniczącego pana Kaczmarka wniosek zaopiniowano negatywnie. Czyli w Inowrocławiu nie może być skweru Lecha i Marii Kaczyńskich, a w 70 ponad innych miastach mogą być skwery, place, ulice. Na przykład we Włocławku, który jest we władaniu teraz Lewicy, ale cały czas był we władaniu Platformy Obywatelskiej. Taki skwer jest. W Sopocie, który cały czas jest we władaniu Platformy Obywatelskiej, taki skwer jest. W Inowrocławiu takiego skweru nie może być. Za to może być skwer prezydenta Gdańska, który nie miał nic wspólnego z Inowrocławiem, Pawła Adamowicza, oraz skwer Jarosława Brejzy. Tu się nie będę wypowiadał. Ale panu radnemu Kaczmarkowi nie zadrżała ręka, kiedy głosował za tymi skwerami. Niestety skwer prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej i jego żony, który upamiętniałby tę parę, panu Grzegorzowi Kaczmarkowi i panu radnemu Oliwkowskiemu przeszkadza. Dziękuję.